Trybie. Ale lecimy. Pierwszego końca możecie znaleźć tuż na spawnie. Powinien być tutaj. Niestety już go zebrałem, a Gałgan z Gałganiu. Powinien pokazać.
Chwila,
Kolejnego możemy zaobserwować tam. I tutaj. Hop, biegniemy. Siup, tylko wejść chyba można tędy. Z tego, co mi się wydaje.
Wycisz na chwilę w O B S-ie, to jedną rzecz chcę ci powiedzieć.
A to zaraz, zaraz, zaraz. E, najpierw odcinek zróbmy, ok? Jak to tam wejść? Chyba że... I myk.
skaczesz tu,
E, żeby tu
Dobra.
tu i skaczesz y,
wejść, to e, najlepiej jest
Easy.
tu. No i nie umiem.
skoczyć tu, wejść tutaj, skoczyć na to siano i tutaj masz gotowe wejście.
Okej. Czyli w taki sposób.
Mhm.
Dobra, Kokolot, pamiętasz jeszcze, gdzie są kolejne tokeny?
E, daj mi się przełączyć na konto Smurf.
A, Boże się... O, jestem.
Dobra, to lecimy na, po kolejnego tokena.
Zaczekajcie mnie!
Dodaj konto Pokolot M dwa.
Chyba mam cię w znajomych.
Nie.
Chwila, gdzie wy jesteście? Ja was nie widzę, zgubiłem was.
Kolejny. Okej. Możemy zauważyć kolejnego. Tam, tę stronę właśnie.
Ej, bo gdzie wy jesteście? Tak na sensu.
Od razu kolejny.
Pobiera mi się aktualizacja na koncie Smurf, więc...
Dobra, nie spodziewałem się, że to będzie aż takie proste, zbieranie takich tokenów.
A niektóre są dobrze ukryte.
Ja tam nie mogę ich znaleźć w ogóle.
Niektóre są dobrze ukryte, powiadasz?
A, mi się nie
Tak. Wiem, gdzie jest mniej więcej jeden.
Okej. Zebrane. Czy na górze jeszcze są? Bo tam widzę chyba kolejny.
Powiedz mniej więcej, w której części mapy jesteś, to do ciebie dojdę.
Dobra, jaka jest nagroda za to? Kolejny.
Motka.
Emotka, ile trzeba zebrać na to?
Znacie ich.
piętnaście za emotkę, dobra. To lecimy. Polecimy tam później.
Zebrałeś z tej wieży na górze yy, tą emotkę?
E, jeszcze nie zebrałem.
Hmm.
Chyba. Dobra, wchodzimy tutaj. Hop. Siup. Dobra.
Ci pokażę kolejne miejsce, gdzie pamiętam, że chyba było na pewno. Zeskocz z tego, jak to zbierzesz.
Kozak schowany. Absolutnie nie było widać.
No.
Tutaj później polecę. Na razie lecimy tam. Bo zapomnę o nim. Jak widzicie, z...
Musisz, jak jesteś w tym silosie, to musisz tornada użyć.
wiem, wiem, wiem. To tornada są O P. Dobra, tam zaraz wrócimy.
No i wejdź do tego domku, tu, i tu masz koń.
Wiem, to ta, ta idzie na wyczucie zrobić to. Nie ma więcej? Nie ma.
Tu gdzieś powinien być chyba.
Okej.
O, góra nie ma? Nie ma.
Nie ma.
A zagramy później w tego, w...
E, tutaj na którymś z dachów powinno też być.
E, zagramy później w Farma.
Tu.
O, możemy. Tylko później. Nie wiem, czy to na strumyka, czy kolejnego odcinka z tego robić.
A ile ten twój odcinek trwa już?
Hop. O, nie wiem, zobaczymy później. Ja wrzucę te, nieobrobionego nawet. Bo po co obrabiać?
Ja mam, ja miałem kiedyś taką nagrywarkę, która mi się zepsuła.
No to. Ja po prostu tylko dodaję intro, outro i wali.
Dobra, to,
Ale ja nagrywałem moje wszystkie filmy z Xbox
to może coś zrobię z tym.
Wiesz, czego będzie dobry strumyk?
Game Bara.
A z czego będzie dobry strumyk?
Filmy z Xbox Game Bara i to był taki plus w tym Game Barze, że mogłeś zakończyć w każdym momencie, jakim chcesz, że patrzysz, ile film trwa, kiedy zakończyć.
Z koncertu, bo on jest za siedem godzin pięćdziesiąt i czterdzieści dziewięć minut. I to jest dwudziesta druga, no i oglądalność też będziesz miał w miarę spoko.
Dobra, na razie wszystkie te...
Bo jest nie, bo Adi jest nie za dużo streamów na, e, o takiej godzinie.
Okej. Warto zapamiętać.
I tutaj możesz sobie kupić darmową czapeczkę.
Wiem, zauważyłem.
Hmm. Już emotkę masz, czy nie? Ile masz tych punktów?
O, punktów mam jedenaście na chwilę obecną. Zaraz zobaczmy, czy coś jeszcze jest do kupienia. Na chwilę musiałem zapauzować. A to już wróciłem. Spokojnie.
No i po prostu posprawdzaj, czy nie ma na którymś z dachów.
Z dachów chyba już wszystkie wziąłem, wiesz?
No.
Szczerze, teraz szukamy gdzieś jakichś lepiej schowanych.
Nie, nie ma takich za bardzo w budynkach już teraz. Tu powinien być, na tym e, dachu, tu.
Tak, wziąłem, wziąłem. Dobra, tutaj jest. Hop. Dobra, tutaj, w tej miejscówce. Mam nadzieję, że będziecie się orientowali, jak to znaleźć, ci co oglądają odcinek.
Będą chodzili twoją drogą.
Ta, moja droga zgałganiona oczywiście, bo nie mogę zrobić normalnej.
Tak. Robienia, no ale zawsze coś.
Droga zgałganiona prawie jak sam, prawie jak sam człowiek.
Na polskim nie ma nic dokończonego w stu procentach.
Nie ma nic, to zostały...
Droga zgałganowana tak jak, y, dro, droga zgałganowana tak jak człowiek, który y, tą drogę zrobił.
No tak.
A ile... Sprawdź w prawym górnym rogu, ile masz tych.
O, kolejny. Już brakuje mi dwóch. O, czapeczkę. Co, coś z nią można zrobić?
Nie, chyba nie. Ja nawet jej nie zauważyłam.
Dobra, brakuje mi dwóch.
No.
Jednego brakuje mi.
Dobra.
Okej, tutaj macie przy namiotach.
I e, tutaj gdzieś powinien być na tym terenie, tu.
Tutaj na terenie. Z terenu jednego wziąłem, ale tam bardziej.
A, tu jest bariera.
Tak, każą wrócić.
Bądź wokół bariery. Tak naprawdę. Sprawdzę, czy tu nie ma żadnej monety.
A na tym, na tej scenie nie ma? Na górze?
Nie, nie ma.
Okej, okej. Dobra, czyli mówisz, że to będzie mogło być nawet oglądane? Myślisz?
No, nawet.
Zobaczymy, jeśli dobijemy powiedzmy sto wyświetleń, będzie kozak. Chociaż wiem, że może być ciężko.
Ja chcę Pringles i
Nie wiem, chyba zrobić dzisiaj odcinek z Forzy.
w Ecuador.
Nie ma. Ostatni gdzieś jest schowany. Teraz trzeba go znaleźć.
No, on jest chyba... Nie wiem, gdzie on jest dokładnie.
A też nie wiem, w której ja mam, a których nie mam.
Mm. A zebrałeś ten... Zobacz, czy na tej wieży takiej z dzwonem nie ma tam czegoś wokoło tego.
Wokoło wieży dzwonem już mam.
Okej. Popatrz na te takie domki, na sufity domków i na takie belki. Takie proste rzeczy. A wiem, gdzie ty możesz mieć niezebranej.
E, skąd?
Adi, e, chodź e, przy, tą, tak, przy tym silosie takim, e, na którym prawie jako pierwszy zbierałeś.
Na silosy?
No, w sensie ten silos taki, który jest przy, e, przed sceną. Taki, który jest na wprost sceny.
Na wprost od sceny.
Dobra, pytanie, czy kiedy...
Podbiegam.
O, jesteś tu. Adi, i spójrz tam e, w stronę tego domku. Masz tutaj monetę?
W które, stronę którego domku?
No, tego tu, e, no.
O nie, nie, tutaj zebrałem, spokojnie. Ha, zgałganiłem, będę musiał wyciąć trochę tego. Chyba że zostawić tak, jak jest.
Wiesz, mi to będzie lepiej oglądane, to będzie po prostu lepsze, bardziej przejrzyste.
Dobra, to zostawić po prostu tutaj, gdzie znajduję, tak? Czy, cał, czy początkową drogę i później wyciąć, gdzie znajdę ostatni.
Pamiętam, że kiedy oglądałem różne filmy, w których ludzie coś pokazywali.
E, początkową drogę później e, w miarę wyciąć. Tam, gdzie po prostu krążysz wokół.
No posłuchajcie, jak ja oglądałem większość filmów, w których chciałem coś znaleźć w jakieś miejsce, jakieś punkciki i tak dalej, to ludzie kiedy chodzili z jednego na drugiego, nie wycinali tego, żeby wiadomo jaką drogą wejść i po prostu wklejali na przykład pani tam speed razy dwa.
Dzisiaj e, za dosłownie godzinę wleci o, odcinek z, z tym, jak gram z proplayerem. <laughs> Wiesz, w cudzysłowie pro, proplayerem.
Dobra, brakuje jednego.
Do oświetlenia lampę sobie zapalam.
I go chyba nie znajdę.
To zastopuj odcinek i spróbuj go szukać.
Okej, okej.
Się.
Okej, okej, znalazłem ostatnie.
Teraz wiesz, na przykład nie wystarczającej ilości miejsca na dysku.
Jest tutaj na kaktusie. Za farmą. Haha, haha. Znalezione. Tutaj jakby ktoś się zastanawiał.
Znalezione, nie kradzione, tylko wypożyczone.
Okej. Jej! Dostałem emotkę, kozak. Kozak.
Znalezione, nie kradzione, tylko wypożyczone.
Mam nadzieję, że będzie oglądane. Może dodam nawet angielski opis, napis, jak będzie mi się chciało. Tylko musiałoby mi się chcieć, ale z gałganem i tego nie zrobi, znając życie.
Dobra.
Jak to angielskie napisy, bo nigdy mi się nie chciało.
Dobra, każdy odcinek powinien się za...
Nie wiem.
Każdy odcinek powinien się zakończyć soczystym, pięknym peknieniem.
No teraz.
Bo nie słyszeliście.
Dobra. Wszystko. Tutaj macie jeszcze kapelusiki za darmo. A więc kończymy. Mam nadzieję, że będzie miło się oglądało.
Bo jestem głupi.
Jeszcze muszę to obrobić jakkolwiek, w jakimkolwiek stopniu.
No.
Dobra, a więc żegnajcie. Cześć!
To gramy w Farma?